Mm.
Kamera ciekawa.
Dobre.
Jakie?
Pomarańczowe.
Kręci się.
Wszystko zaczęło się w chwili, kiedy zobaczyłem w internecie zdjęcia fińskiego fotografa Avanauta i to są e, takie charakterystyczne zdjęcia ciemno-niebieskie, zimowe, właśnie przy użyciu klocków Lego. I w chwili, kiedy one się pojawiły, to tak naprawdę obiegły cały internet, bo były w miarę jakby rewolucyjnym w ogóle fotografią. No i w związku z tym jakby chciałem spróbować sam swoich sił przy tym, bo, bo akurat miałem trochę klocków Lego i miałem aparat, więc doszedłem do wniosku, że to na pewno nie jest trudne, więc też chętnie spróbuję. No i ku mojemu zaskoczeniu okazało się, że to wcale nie jest bardzo proste i, i, i to mnie trochę sfrustrowało, w związku z tym chciałem się w to zagłębić bardziej, więc zacząłem kupować trochę bardziej jakby sprzęt do tego potrzebny. No i w tej chwili to już trwa prawie czwarty rok, kiedy w jakiś to się sposób stało trochę moim hobby. Mnie nigdy jakoś wyjątkowo nie jarała fotografia w takim klasycznym rozumieniu i przez cały okres studiów zrobiłem tyle zdjęć, ile mi tak naprawdę kazano na zajęcia. Nie miałem w ogóle potrzeby pójścia gdzieś z aparatem na zdjęcia, czy zrobienia jakiejś sesji, czy nie wiem, pójścia na krajobrazy, bo po prostu jakoś no, nie, dla mnie to nie było w ogóle pasjonujące. Jak już miałem coś zrobić dla siebie, to jednak wolałem, żeby to były jakieś próby filmowe, natomiast nie, nie, totalnie nie interesowało mnie robienie jednej klatki. No i potem, kiedy jakby no odkryłem, że, że można połączyć fotografię z Lego, to jakoś samoistnie wyniknęło z tego, że to jest świetne ćwiczenie w ogóle operatorskie, bo tak naprawdę to jest przedłożenie tego, co robiliśmy na studiach, czyli jakby praca z zastawkami, praca z oświetleniem, praca z aktorami, tylko w takiej zminiaturyzowanej formie, przez co to jakby sam mam kontrolę nad wszystkim, bo mogę sobie poustawiać te ludziki tak jak chcę, mogę sobie poćwiczyć oświetlenie, mogę dodać do tego jakieś filtry, jakieś folie i tak naprawdę różnorodność jest ogromna, w związku z tym no, sam przez to się uczę dużo i tak naprawdę to mi strasznie dużo dało.
Put Captain Solo in the cargo hold.
Znaczy, kiedy zaczynałem, to jakby miałem w głowie ten plan, żeby właśnie przejść do animacji poklatkowej i tak naprawdę pierwsze zdjęcia to były coś typu próby pod, pod, pod animację. Tylko w momencie, w którym jakby założyłem sobie całkiem wysokie wymagania, to zdałem sobie sprawę, że po prostu zrobienie ciągu zdjęć w, w takiej samej, o takiej samej wartości, o, o, o takiej samej jakości jest po prostu niemożliwe przy minimalnym budżecie i przy takim chałupnictwie tak naprawdę. I jakieś tam próby z filmem, z klockami miałem, bo miałem szansę zrobić film makiety jednego z członków Lukpolu, czyli stowarzyszenia polskiego tam fanów klocków Lego. Tylko jedna scena była poklatkowa, reszta to była taka po prostu trochę operatorska etiudka poświecona kolorowo. Natomiast jakby, no, jeśli chciałbym naprawdę zrobić film poklatkowy, ten tak zwany brick film, Utrzymując przy tym ten swój styl, to po prostu zajęłoby mi to sto lat i prawdopodobnie bym się wkurzył już po połowie, bo nie miałbym takich efektów, które bym jakby po sobie oczekiwał. Nie mam jakiegoś wyjątkowego, specjalistycznego sprzętu. Jak zaczynałem to parę lat temu, to miałem Canona pięćset pięćdziesiąt D, potem się przesiadłem na pięć D Mark dwa. Korzystam z software'u do animacji poklatkowej Dragonframe i jest to bardzo wygodne, bo pozwala mi sterować aparatem z pozycji komputera i kiedy muszę tutaj robić jakieś różne wygibasy, żeby poustawiać te figurki, czy żeby przytrzymać sobie lampkę i muszę się zamrozić na chwilę w jakiejś pozycji, to jest to dla mnie o wiele wygodniejsze, żeby po prostu kliknąć, wiesz, w komputer, niż, niż poustawiać coś na aparacie. Lampki same <laughs> swoje w ogóle mam z Tesco, takie proste latarki za dziesięć złotych. Do nich mam folie kolorowe, żeby trochę poszukiwać efekty i te folie w ogóle są próbniki, które dostałem kiedyś ze sklepu. I mam makro pierścienie, które pozwalają mi się przybliżyć trochę do, do tych figurek, żeby trochę oszukać też tą perspektywę. I mam małe mocowanie Takeawaya, które jest super wygodne, bo nie muszę ustawiać statywu pod stołem, jakby jeszcze się oddalać od, od tego mojego małego setupu, tylko po prostu przytwierdzam aparat do stołu i, i jestem gotowy do roboty.
Did you know that wasn't me? There are a lot of explosions for two people blending in.
W tych swoich zdjęciach założyłem sobie, że to będą bardziej screenshoty z filmu niż y, takie klasyczne fotografie, w związku z tym y, staram się odtworzyć jakąś scenę albo ją trochę przearanżować, bardziej ją zbliżyć do tego takiego formatu klocków Lego, tych bardziej jakby zabawkowego, trochę kreskówkowego. Ale jakby to pozostaje cały czas w takiej półrealistycznej stylistyce, w związku z tym, nie wiem, no znam te filmy na wylot, więc jakby tylko sobie przypominam jakąś scenę. Ustawiam setup, czyli najczęściej korzystam z zastawek, czyli, czyli wybieram sobie tło, korzystając z komputera. Przed niej kładę figurki, wymyślam jakąś tam pozycję albo jakby odwzorowuję tą pozycję, czy jakąś tam scenę po prostu z filmu. Dokładam światła, wybieram perspektywę, najczęściej trochę fotografuję jednak je z dołu, to są małe klocki, więc jakby fotografując je od dołu mamy wrażenie, że są trochę większe, przez to trochę bardziej ludzkie i, i to daje fajny bardzo efekt. Przechodzę potem do Photoshopu oczywiście, żeby je, żeby je wyedytować. Strasznie dużą uwagę zwracam na efekty specjalne, czyli te wszystkie lasery, jakieś wybuchy, bo to jakby w tym jest magia w ogóle Gwiezdnych Wojen, że te stare filmy wyglądały trochę tak kampowo, czyli miały takie te swoje fioletowe wybuchy, ta rotoskopia była taka no, umowna, ale czy dzisiaj umowna, jakby no, wtedy to po prostu było mistrzostwo świata. Także wszystkie jakieś takie te dziwne aberracje, wszystkie takie nieudolności tak naprawdę tamtych, tamtych czasów, tamtych czasów filmowych, staram się też przenieść na, na, na te swoje zdjęcia. I też jakby ludzie w ogóle to zauważają, co jest bardzo fajne, że no, nie wiem, zdjęcia z tych nowych filmów różnią się od tych starych, właśnie skupiając się na tych takich malutkich detalach, które dla mnie robią całą robotę.
Gotowe zdjęcie puszczam na Flickra. To jest portal, który jest mekką w ogóle fotografów zabawkowych, fotografów Lego. Tam tych wszystkich gwiazdorów można spotkać i, i, i w ogóle w pierwszej kolejności zdjęcia najczęściej przez nich też są tam wypuszczane. No trochę też czasy jakby zmusiły do przerzucenia się na Instagram, bo to jednak jest ta platforma, gdzie najwięcej ludzi przegląda różne hasztagi, przegląda, no nie wiem, też tam dziecia-, dzieciaki tam siedzą, więc sobie szukają też pewnie zdjęć zabawek, przez co też tam się znalazłem. I to widać jakby też po tych kliknięciach, że rzeczywiście tam jest ich dużo więcej niż na Flickrze. Flickr jest jakby taką platformą już skupioną tylko na, na, na wyjątkowo zainteresowanych tematem ludziach. W ogóle jakby fotografia klocków jest taką dziedziną, która, znaczy fotografia w ogóle zabawek jest dziedziną, która trochę raczkuje, zwłaszcza w naszym kraju. Gdzieś tam w Stanach parę osób, paru osobom się udało na przykład złapać kontrakty z Hasbro i robią im zdjęcia na wystawkę. Lego samo w ogóle znalazło paru też, no tak naprawdę dwóch swoich przedstawicieli zabawkowych. Jednym właśnie jest Avanaut, który wydał książkę, taki album u nich. Drugą osobą jest jeden koleś z Brotherhood Workshop, który robi im animacje po prostu na strony, już to jest sklepowe i strony stricte gwiezdnowojenne. Znaczy osiągnięć nie mam jakichś wyjątkowych, tamte kliknięcia może się zgadzają. No miałem gościnny występ na blogu Avanauta, porozmawiałem sobie jakby z nim o swoich rzeczach. Parę razy ludzie, którzy zajmują się, parę sklepów tak naprawdę, zamówiło u mnie zdjęcia produktowe klocków. Ze znajomym z Ameryki zrobiliśmy książkę, przerobiliśmy całą Nową Nadzieję na książkę dla dzieci z ilustracjami właśnie z fotografii moich Lego. Więc jakby no, wyżyć się z tego absolutnie nie da. To jest tylko i wyłącznie hobby. Lego ma tylko dwóch swoich ambasadorów, raczej nie planuje przyjąć nikogo następnego. Na takich drobnych zleceniach typu właśnie foto, zamówienie jakby fotografii produktowej, no to nie jest jakby praca, <laughs> która może przynosić jakieś większe dochody. Znaczy mam też parę innych tam Batmanowych klocków Lego, natomiast yy, urok Star Warsów urzekł mnie na tyle, że jakby gdzieś tam moim małym marzeniem oczywiście jest zrobić swój film gwiezdnowojenny i, i jako, że liczę się z tym, że to raczej się nie uda, to musiałem sobie znaleźć zastępnik, w związku z tym klocki są jakby perfekcyjne, żeby zaspokoić ten mój mały głód. Potem jakby ich forma jest tak urocza i, i tak prosta w odbiorze dla widza, że jakby natychmiastowo kupują tą konwencję, że to jest jakby półrealistyczne oddanie czegoś, co znają z filmów, tylko jakby w takiej tej zabawkowej formie. I tym się można świetnie odnaleźć po prostu. Miałem szansę współpracować z Bernardem Szukielem, który jest modelarzem i przyjechał kiedyś do Łodzi i siedzieliśmy w studio i po prostu zrobiłem mu też zdjęcia jego dzieł.
Natomiast totalnie nie interesują mnie wszystkiego rodzaju action figurki, jakieś, nie wiem, innego po prostu rodzaju zabawki, bo dla mnie są za sztuczne. W sensie ich punkty artykulacji nie pozwalają sprzedać tego wrażenia, że to naprawdę żyje. Natomiast klocki Lego są ikoniczne, po prostu niemalże piktogramy i, i, i łatwiej i przyjemniej dla oka się po prostu z nimi pracuje i, i oddaje takie to złudzenie właśnie tego, że to jest ta scena, którą znamy, tylko w innej formie. Jest tak, nie wiem, mniej więcej dziesięć osób. W tej chwili nie jestem w stanie wymienić wszystkich, które naprawdę są w pewien sposób charakterystyczne, bo to jednak ten sam zły trend, który dopadł fotografów, dopadł też fotografów Lego, czyli jednak w większości ludzie idą na łatwiznę i, i pójdą sobie, nie wiem, z klockiem do lasu, ustawią go po prostu w drzewo, wiesz, zrobią rozmycie i uważam, że to jest świetne zdjęcie i tak trochę jest złośliwe, bo jakby te zdjęcia też się cieszą dużą popularnością. Mamy dokładne przełożenie, wiesz, fotografii dziewczyn na torach, co, co, <laughs> która teraz jest jakby odwzorowana w świecie zabawek. No niestety trzeba się z tym borykać, że, że ciężko już oryginalność po prostu dzisiaj, także naprawdę dziesięciu mniej więcej fotografów jest wartych rozpatrzenia. Kiedy ja pokazałem swoje zdjęcia w Polsce, to jakby wszyscy byli w ogóle w szoku, że coś takiego można robić, bo totalnie nikt nie wpadł na pomysł, żeby, żeby fotografować klocki. Jednak też Lego najbardziej znany jest z tego, że się z niego buduje rzeczy, tak? To są jednak zabawki tam do konstruowania, nazywa się to zabawką kreatywną, w tej chwili najlepszą. No jest to jak najbardziej prawda, natomiast na przykład mi już się po tych czterech latach znudziło strasznie budowanie i w ogóle jak dostaję coś nowego, to najchętniej chciałbym, żeby to już było gotowe do postawienia albo do zrobienia zdjęcia, natomiast nie znoszę już procesu budowania. Scena Afoli w Polsce, czyli Adult Fan of Lego, głównie skupia się na budowaniu i, i, i oni są w ogóle znani jakby na całym świecie, mają oficjalny support od Lego, mają wystawy mniej więcej co miesiąc tak naprawdę w całej Polsce albo i nawet poza granicami. Natomiast nikt z nich nie fotografuje klocków. Znaczy no ich fotografia to jest po prostu przedstawienie modelu, czyli ustawiają sobie jakieś takie mini studio i robią zdjęcia swoich konstrukcji. Natomiast jakby z nikim w Polsce się nie spotkałem, żeby poszedł ten trochę poziom wyżej w fotografii. A szkoda. Na tych forach tam jestem, więc jakby no raz na pół roku po prostu update'uję swój wątek legografia i, i im podrzucam jakieś tam najlepsze zdjęcia. Natomiast no, odzew jest taki, że o, fajne, że zrobiłeś zdjęcia, ale ja zbudowałem traktor, nie? No. Znaczy ja totalnie tępię tatusiowanie w internecie, czyli właśnie osoby trochę no już starsze ode mnie, ale jakby jednak wciąż tam zainteresowane klockami Lego, którzy pod przykrywką, że dla syna, ale to wiadomo, że te klocki kupują dla siebie. Natomiast ja jakby nie mam kompletnie wstydu, jeśli o to chodzi. W sensie znam większość sprzedawców, tak, tych, tych, tych sklepów klockowych, w związku z tym po prostu już jesteśmy na ty i przychodzę i oni wiedzą, po co ja przychodzę. Jakby, <laughs> więc nie, nie, nie jestem skrępowany, kiedy wydaję ileś tam set złotych po prostu na zabawki, bo wiem, że nikogo nie oszukuję.
Znaczy, prawda jest taka, że teraz trochę mnie czas zjadł, czyli i, i tak naprawdę ostatnie zdjęcie Lego to zrobiłem na czwartego maja, żeby uczcić Dzień Gwiezdnych Wojen, jak co roku. <laughs> E, natomiast jakby nie, nie wydaje mi się, żeby mi się to znudziło. No, ograniczy, muszę, jestem zmuszony to ograniczyć, natomiast nie, nie wydaje mi się, że któregoś dnia powiem, okej, dobra, mam to w dupie, jakby kupa kasy poszła nie wiadomo na co i teraz sprzedajmy to. Rada odnośnie fotografowania klocków jest taka sama jak rada w ogóle do robienia filmu czy, czy, czy robienia zdjęć. Jakby miej w głowie, co chcesz robić, bo tak jak się śmiejemy teraz, że pójdziemy do, tam, do lasu, zrobimy zdjęcie jakiejś figurce, albo pójdziemy na tory i zrobimy smutne zdjęcie, nie wiem, dziewczynką, no to jakby to, to nie działa w tych dwóch wymiarach i tak samo jakby musisz mieć w głowie, że po co robisz te zdjęcia, czemu robisz te zdjęcia, jakby nawet nie jest istotne, jak je robisz, no bo to nie, nie zakładajmy, że od razu ktoś wskoczy na ten poziom wyżej, że wie, o co tam chodzi w kompozycji, w oświetleniu, tylko żeby chociaż te scenki nie były nudne. Tak jak mówiłem, ciężko już o oryginalność w tej dziedzinie, bo chociaż w Polsce nie jest to znane, to jednak na świecie, no okej, głównie dzieciaki, ale robią to. E, więc jakby znalezienie swojego stylu byłoby fajne już na początku. E, nie zdobywa się tego latami, bo przez lata to nie wiem, udoskonalasz, ale no pomysł rodzi ci się w momencie, kiedy zaczynasz coś robić, więc jeśli kiedy, nie wiem, no, chcesz zacząć fotografię, chcesz zacząć w ogóle myśleć na przykład o filmie, no to wiesz, o co w nim będzie chodzić już na początku, natomiast to, jak on będzie wyglądał, jakby udoskonalasz w trakcie procesu tworzenia.